Witam się z Wami bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz i nie subskrybujecie kanału, będzie bardzo mi miło, jeżeli zasubskrybujecie. Możecie włączyć sobie dzwoneczek. Będzie mi również miło, jak zostawicie coś po sobie w komentarzu. Chcieliście C C C, więc wjechałam z mega przeglądem do C C C. I słuchajcie, no cóż, idzie jesień dużymi krokami i będziemy mieli tutaj dużo takich butów, butów już, że tak powiem, jesiennych. Z firmy, z firmy D Z za sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy tutaj e, takie. Oczywiście pokazuję, będę pokazywała Wam nową kolekcję, pokażę Wam również e, i jak dużo jest teraz przecen, przecen mm, butów letnich. Także jeżeli chcecie sobie kupić, niektórzy tak robią już na drugi rok, to mogą sobie zakupić, chociaż słuchajcie, jeszcze lato się nie skończyło, można jeszcze podreptać. Tu mamy następne. Następne są, jak widzicie, z takiego jakby zamszu. One są w kolorze, jak widzicie, takiej kawy z mlekiem, sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam szczerze, że fajnie wyglądają. Dobra, tu mamy taki kolor. Tu mamy taki sam, a tutaj mamy czarny. Czarny i tu już jest e, inny materiał, tu już jest taki skórzany. I one również sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i również z firmy D Z. Dobra, tak wyglądają. Tu mają suwak, tu mają sznurówki. Powiem Wam, że mi się kojarzą z takimi kiedyś, e, ja miałam glany, miałam taką fazę, żeby chodzić w glanach <laughs> i one kojarzą mi się właśnie, właśnie z takimi glanami. Mm, <laughs> ciekawa jestem, czy Wy też chodziłyście w takich butach. E, dobra, tu mamy następne, one już są e, troszeczkę inne, bo mają ten łańcuch z przodu, również z tej samej firmy. Poczekajcie, bo nie mogę, zakręciłam się i nie mogę znaleźć ceny. Dobra, jest. sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztują takie. I jak widzicie, mają z przodu łańcuch i e, z boku zamek. No i z boku zamek, tu są takie same. Następne. Tak wyglądają. One tu mają taką siateczkę, słuchajcie. Widać będzie stopę. Znaczy stopy nie będzie widać, nogę będzie widać. One są na przecenie i kosztują sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, przeceniona ze stu czterdziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Więc tu mamy takie, możemy sobie zakupić. Oczywiście jesienią również można w takich chodzić, o ile nie e, pada mocno deszcz. I zobaczcie, widzieliście tam, zobaczcie, ile tutaj jest cen czerwonych. To wszystko jest na przecenach. To wszystko jest na przecenach. A tu pokażę Wam takie kolorowe klapensy za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, tak mi się rzuciły w o-, w oczy. Może ktoś potrzebuje klapek. Zobaczcie, tu mam różowy z truskawką, tu mamy z ananasem.
O kurczę, zobaczcie, są jeszcze fioletowe, ukryły się tutaj. E, a to jest chyba borówka, a może jagoda? Blueberry. Dobra. E, zobaczcie tutaj, przejdę Wam jeszcze to wszystko. Wszystkie te buty są na przecenach, więc jeżeli chcecie sobie coś zakupić fajnego, e, a macie taką możliwość, e, to zobaczcie, ile przecen. Wszystkie buty letnie są na promocjach, przecenach. Na przecenach, przepraszam, nie na promocjach. Dobra. Idziemy dalej. Tu już wjeżdżamy znowu w nową kolekcję, tak sobie tylko chciałam Wam pokazać. sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztują takie buty. Tak się prezentują. Jak widzicie, wjechała taka kolekcja takich traperów. Ale takie trapery też są potrzebne. Tu mamy w kolorze czarnym z jasnymi sznurówkami. Również to są, również taka sama cena, bo tu jest tylko, różnią się kolorem. O tak, w końcu. <laughs> Jakoś się zakręciłam. Mamy tutaj następne, następne traperki i tu mamy w takim, w takim kremie, można tak powiedzieć. Powiem Wam, że ja kiedyś miałam podobne, tylko miałam czarne. Wygodne bardzo były. Tu jest jeszcze taki misio delikatny, więc na pewno będą ciepłe. Dobra, już patrzymy cenę. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także tu mamy takie, a tu są jeszcze ciemniejsze. Fajne w dotyku, muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku, ten materiał. Dobra, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj widzę takie ala sportowe z zameczkiem z boku. Szkoda tylko, że nie ma na przykład jeszcze srebrnych. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wszyscy lubią złoto. Ja akurat lubię złoto, a jeszcze w połączeniu z czernią to już w ogóle super. Ale niektórzy wolą srebrno, srebro. Podobały im się takie buty i na przykład ze srebrnymi dodatkami. Tu są takie sportowe, takie trampki. Zobaczcie, jak świetnie one wyglądają. Tak się prezentują biało-zielone. Dobra, i zobaczymy cenę. O, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, ja ostatnio zakupiłam sobie buty i pokażę Wam je we vlogu, a jeżeli e, chcecie zobaczyć, to możecie wpadać na mojego Instagrama crazymom sto sześćdziesiąt osiem, Cyry Azy mom sto sześćdziesiąt osiem. E, możecie wpadać na mojego Instagrama, będzie bardzo mi miło, jak zaobserwujecie mój, e, moje konto. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Już widzę, że trochę z Was dołączyło, więc ja bardzo, bardzo się cieszę. E, przechodzimy dalej. Mamy tutaj następne takie adidasy. O, tu są już e, z, z takimi srebrnymi dodatkami.
I kosztują sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na takim podwyższeniu. Tu mamy czarne, czarne i jeszcze takie dodatki połyskujące. Czekajcie chwileczkę, zaraz zerknę cenę. Cena to sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zerkam, zerkam, czy tu jeszcze mogłabym Wam coś fajnego pokazać. Może takie, może komuś się spodobają. Kosztują sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak się prezentują takie adidasy na koturnie, takie troszeczkę, e, wiecie o co chodzi. Jak ktoś założy sobie dresiki, to tak może wyglądać bardziej elegancko, nie? Na przykład mi bardziej takie się podobają, bo już mają wstawkę złotą i błyszczącą, a ja jestem sroka, już pewnie wiecie. <laughs> Dlatego mi się bardziej podobają takie sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Właśnie ja sobie ostatnio kupiłam takie, yy, takie wyłapałam yy, srokowate, o tak. <laughs> Dobrze. Co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, jakie ładne wjechały, yy, również takie adidasy. One są bardzo, bardzo wygodne. Słuchajcie, no jak ktoś lubi połysk, ja uwielbiam, ale nie wiem, czy bym kupiła sobie tak połyskujące buty. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale one są bardzo wygodne i bardzo lekkie. Ja miałam kiedyś takie adidasy, tylko bez takich perełek. Wsuwasz nogę i w ogóle nie czujesz, że masz tego buta. Jak ja gdzieś chodziłam do ogrodu czy gdziekolwiek, to było mi bardzo, bardzo wygodnie, bo one były bardzo lekkie. Natomiast tu mamy następne, te również są z materiału, ale już są sznurówki. Dobra. Całe czarne. Tu mamy właśnie, już jadę Wam tą firmę Jennifery, nie wiem, czy dobrze mówię, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nieważne, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ok, i tu jest, widzę już jakieś na promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeszcze sprawdzę na pewno na, na pewno na metce, bo ja wolę jakoś sprawdzać na metce, czasami się zdarzyło, że te ceny się różnią, ale tu akurat tak, tu akurat jest taka cena. I czekajcie cierpliwie, zaraz dojedziemy do kozaków, nawet takich za kolano, więc będzie naprawdę ciekawie. Dzisiejszy vlog jest mega długi, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy takie trampki, fajne, powiem Wam szczerze, taki fajny jeans, ładny kolor. No i z drugiej strony jeszcze, jak widzicie, jest zameczek. Ciekawa jestem, czy tylko po jakimś czasie ten zameczek nie będzie się odsuwał. Wiecie, wiecie o co chodzi, on może się wyrobić i nie wiem, czy by się nie odsuwał. Tu mamy drugie za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Również jest zamek. Fajnie się prezentują, świetnie wyglądają. Tu mamy takie za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z takimi kolorowymi, e, sznurówkami.
A tu obok są następne i kosztują siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Również bardzo ciekawe, jak widzicie, te sznurówki na końcach mają jeszcze takie e, srebrne, nie wiem jak to się nazywa, srebrne końcówki niech będą. <laughs> Niech będą. Tu mamy e, również takie e, jak dla sroczki trochę, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście to nie jest e, żadne obraźliwe, nie, nie stresujcie się, nie denerwujcie się. Mi się bardzo podobają te buty. Tu mamy czarne, jest jeszcze wersja biała, już Wam podnoszę. Tylko cyk, wrzucacie takiego bucika na nogę i lecicie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Dobra. I trampki. Dobra, tych na górze Wam nie będę pokazywać, chyba że będziecie bardzo chciały, to mi krzykniecie w komentarzu i ja następnym razem je pokażę, ale te Wam muszę pokazać, bo one są prześliczne, takie pastelowe kolory, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i tu mamy taki baby blue, a tu jest taki fioletowy, prześliczny, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Tam widzicie, jak widzicie, są na koturnie, no jest ich po prostu tutaj bardzo, bardzo dużo do wyboru, do koloru. Co my tutaj jeszcze mamy? Dobra, tu chyba będzie już wszystko. I przechodzimy do tych błyszczących. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i ja z tej półeczki sobie kupiłam i zaraz Wam e, pokażę. Tam na końcu chyba stoją. E, z taką kokardką. Powiem Wam, że e, podobają mi się również. Tu mamy kokardkę, tutaj macie już bez. I one są, zaraz zerkniemy, ile te kosztują. sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, tu mamy takie same, tu mamy jeszcze wiązane, wiązane, błyszczące. To wjechała nowa kolekcja, słuchajcie, jest naprawdę bardzo ładna. I te kosztują za sto, są za sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale słuchajcie, nie widzę tych, co ja kupiłam, chyba już są wykupione. Szok. To były jeszcze stały yy, te, które ja sobie kupiłam. Dobra, nie ma to nie ma, zobaczycie u mnie we vlogu bądź na Instagramie. E, tu mamy takie na obcasie. Tu mamy na obcasie i one kosztują sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamszowe, obcasik, e, obcasik nie jest zamszowy. Tu jest troszeczkę inny i zobaczcie, tam jest takie, mm, to zdobienie przy obcasie jest chyba złote, a tu jest takie wpadające w taką, mm, w takie srebro, ciemne srebro. Z tej strony mamy zameczek i zerkamy na cenę.
Gdzieś mi tu odlatuje, dobra. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć te kosztują. I również z tej samej firmy. A zobaczcie tam na dole, na dole jest wszystko na przecenach, także naprawdę łapcie przeceny, bo warto. sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tu mamy taki już troszeczkę dłuższy, e, bucik i tu są jeszcze takie dodatki. E, dodatki są złote. Przy obcasie również mamy złotą taką wstawkę. Dobra, no i tu mamy takie po prostu chyba wsu-, tak, wsuwane, ale ten obcas jest miły w dotyku. <laughs> Zobaczcie, one są takie materiałowe, czyli prosto do kałuży. Aż jestem ciekawa. Słuchajcie, wsadzę tu łapę i zobaczymy. Oj nie, jak ktoś ma grubszą stopę moja, to już na pewno by tu nie wlazła. To chyba już dla takich szczuplejszych stópek. sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zresztą nie wiem, czy chciałabym sobie kupić, e, materiałowe takie buty, bo nie wiem, bałabym się, że mi przemokną. I idziemy dalej. Po lewej stronie, zauważcie, jest ściana butów na przecenie. Słuchajcie, jak ktoś lubi takie na koturnach, klapeczki, sandałki, wszystko jest teraz przecenione. Tak Wam tutaj przejadę. I lecimy dalej do butów, e, już z nowej kolekcji. Tu mamy takie. Jak widzicie, one są takie jakby rozpięte po bokach. Na pewno bardzo wygodne. Kiedyś miałam takie buty niskie, były bardzo wygodne. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztują. Tu mamy brązowe. I powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podobają. Ja mam taki płaszcz brązowy. Kurczę, fajnie by wyglądało. Muszę pomyśleć. Muszę pomyśleć. Na razie nie myślę, na razie chodzę, e, w swoich takich, e, letnich bucikach sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc na razie nie myślę o tym, żeby już kupować takie buty. Od środ-, od środka mamy mm, tak troszeczkę ocieplane, wiecie o co chodzi? Tu mamy następne, już troszeczkę inny kolor. Taka kawa z mlekiem, sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, a te z tyłu jak fajnie mają. Zobaczcie, te tutaj mają z tyłu zameczek. I tutaj już, e, jest również tym materiałem obszyty obcas. Ale są tak miłe w dotyku. Jejku, jak ja lubię dotykać takich rzeczy. Dobra, tu mamy czarne.
Tu mamy czarne, z tej strony się odpinają. Ja nie mogę mieć zamszowego obcasu, bo jeżdżę samochodem i kiedyś też miałam i mi się bardzo wycierało. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, kosztują, kosztuje ten, to znaczy ten i tamten drugi, który jest w pudełku. <laughs> Dobra, tu mamy taki sam, a tu jest jeszcze e, inny kolor, jasny, jakby ktoś wolał jasny kolor. I jeszcze przejadę Wam tutaj na dole, pokażę Wam na samym końcu będą mm, przepiękne buty, e, takie kozaki. Tu są takie niskie, one również na pewno są bardzo wygodne, odpinane i kosztują sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dookoła, jak widzicie, ma złotą taką wstawkę, więc bardzo się błyszczy. Dobra, ja tutaj się poczołgam prawie po tym, <laughs> przy tych szafkach. Tu mamy taką e, dekorację dodatkowo przy zameczku i te kosztują sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale zobaczcie, jakie można sobie gumaczki kupić, ale piękne. No, bardzo fajne. Całe takie gumowe, nie są ciężkie. I już zerkniemy, jaka jest cena, bo cena na pewno też jest fajna. Tak, sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i są jeszcze tam e, zielone, jak widzicie. E, i dalej są jeszcze czarne. Dobra, podniosę się, bo pani sobie pomyśli, co ona robi. Dobra, i pokażę Wam jeszcze te kozaki. Gdzie mi tu uciekasz? <laughs> Dobra, jest. sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy tutaj kozaki. I tu jest takie cienkie, wiecie o co chodzi? Jeszcze jest dodatkowo sznureczek, można sobie to ściągnąć. Tak wyglądają z jednej strony, tak wyglądają z drugiej strony. Jest jeszcze zameczek dodatkowo, jakby komuś się tutaj noga nie mieściła w tym najwęższym miejscu. I tu drugie e, podobne, tylko one są dłuższe. Zobaczcie, jakie długie. I z drugiej strony, i również na dole jest zameczek, dzięki któremu można wcisnąć nogę. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztują.
Poczekajcie, przekręcę je i zobaczycie z tej strony, jak wyglądają. O. No bardzo ładne. No i tutaj wyjściówki e, na wioskie. <laughs> Gumiaczki. No dobra. E, dajcie znać, czy Wam się podobało. Wiem, że chcecie zobaczyć torebki. Jak będę następnym razem, to wrzucę Wam torebki. E, piszcie, mm, co tam byście chciały jeszcze zobaczyć. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.